Dzień dobry, polskiefakty.pl, Marta Dretkiewicz. Drodzy widzowie, znajdujemy się w Gosławicach, gdzie będziemy rozmawiać z panem Arturem Czerniejewskim w sprawie okoliczności tragicznej śmierci, do jakiej doszło w Koninie na ulicy Wyszyńskiego. W dniu 14 listopada 2019 roku doszło do tragicznego w skutkach zdarzenia, w którym policjant w trakcie interwencji postrzelił 20-letniego Adama, syna pana Artura.
Tak.
Pomimo reanimacji młodego mężczyzny nie udało się uratować. Panie Arturze, sprawą tragicznej śmierci pana syna nadal żyje cała Polska. Prokuratura Okręgowa w Koninie wszczęła w tej sprawie śledztwo w sprawie nieumyślnego przekroczenia uprawnień przez funkcjonariusza i nieumyślnego spowodowania śmierci. Sprawę tą następnie przejęła prokuratura regionalna w Łodzi. Śledztwo, panie Arturze, nadal trwa. Dlaczego według pana to śledztwo cały czas trwa i nadal nie widzimy jego końca?
To znaczy, no, praktycznie jestem pewien, że cały czas sprawa tego morderstwa, bo to było morderstwo, próbują zatuszować, tak, żeby uniewinnić policjanta, tak. I no, są ku temu dowody, te fałszowania, to wszystko i zeznania ich jedno z drugim się nie zgadza, także no, nie trzeba być naprawdę fachowcem, żeby stwierdzić, tak.
W czasie trwania śledztwa, tak jak pan przed chwilą wspomniał, pojawiło się bowiem wiele wątpliwości i wiele zawiłości. Powołani przez prokuraturę biegli złożyli bowiem opinie, które były ze sobą sprzeczne.
Tak.
Jak to możliwe, że opinie biegłych sądowych są tak rozbieżne? Jak by pan skomentował tą sytuację?
No, to właśnie jak już wcześniej mówiłem, no, to jest dla mnie próba zatuszowania tego, tak? Dlaczego tutaj z Konina opinia poszła, że strzał padł z przodu, a dwie następne opinie, że jednak strzał został oddany w plecy, tak? Powiem tak, ślady prochu były tylko na plecach. Tkanka miękka syna była na przedniej części ubrania, tak? Nie trzeba skończyć żadnej szkoły, żeby stwierdzić, z której strony padł strzał, tak? No.
Z dwóch wynikało, tak jak pan wspomniał, że syn został postrzelony w klatkę piersiową, z trzeciej w plecy. W związku z tym, że nie udało się wyjaśnić sprzeczności w poszczególnych opiniach, prokuratura regionalna w Łodzi poinformowała, że będzie zmuszona powołać do sprawy nowy zespół specjalistów z Instytutu Ekspertyz Sądowych.
Tak.
Wówczas Rzecznik prokuratury regionalnej poinformował, że pocisk przebił klatkę piersiową Adama na wylot w kierunku od tyłu ku przodowi.
Tak. To trzeba jeszcze dodać, bo to jest bardzo ważne i to było z przyłożenia broni, tak? A więc ewidentnie policjant trzymał broń przy ciele Adasia i dopiero oddał strzał, tak?
Panie Arturze, reasumując to wszystko, co wydarzyło się w pańskim życiu i w życiu pana rodziny, czy jest pan przekonany, że te wszystkie bolesne wydarzenia ujrzą wreszcie sprawiedliwe zakończenie, a osoby, które zamieszane są w tą sprawę, zostaną pociągnięte do odpowiedzialności?
Mam taką nadzieję cały czas o tym myślę. No nie mogę spać, to nie jest takie proste, tak? Nie widać ewidentnie to, co robią, jak mało, że zamordowali mi syna, to jeszcze psychicznie, finansowo, fizycznie próbują mnie wykończyć, żebym tylko przestał opisywać o tym wszystkim, tak? Żeby po prostu ludzie zapomnieli. Nigdy tego nie zrobię.
Następną sprawą, o której pan teraz wspomniał i którą chciałabym poruszyć, jest wpis na naszym portalu, w którym informuje pan, że jest pan inwigilowany, prześladowany i zastraszany. Czy boi się pan o życie swoje i swojej rodziny?
Oczywiście najbardziej to się boję tego policjanta, który już zamordował mi jedno dziecko, tak? Ten policjant po 9 latach niezdolności, on nie był zdolny do podjęcia pracy, tak? Był 3 miesiące albo 2 miesiące w Gnieźnie, w szpitalu psychiatrycznym. Po tym szpitalu wyszedł przez 9 miesięcy, nie był zdolny do podjęcia pracy i nagle się dowiaduje, że ten policjant dostaje broń służbową, z której już raz zamordował niewinne dziecko, tak? I wychodzi na ulicę bez żadnych badań kontrolnych. No przepraszam, jeżeli ja jestem przeziębiony, tak, idę do lekarza, to zanim wrócę do pracy, to idę na badanie kontrolne, a po takim czymś on nie ma badań kontrolnych, dostaje broń i z powrotem puszczają go na ulicę. No, dla mnie to jest chore. Ja nie wiem, czy temu człowiekowi coś nie odbije i za to, że na przykład nie daję spokoju, że cały czas nagłaśniam to wszystko, tak? Czy nie będzie próbował się jeszcze zemścić, tak? Chciałem jeszcze nadmienić, że jestem od dnia morderstwa do dzisiaj inwigilowany. Cały czas jestem na podsłuchu, telefon mam na podsłuchu. Praktycznie robią z telefonem moim co chcą. Nie wiem, co to jest za system, ale włączają lokalizację, namierzają mnie, sprawdzają, gdzie jestem. Każda jedna rozmowa jest podsłuchiwana.
Zostaję wzywany na policję i wszystko to, co SMS-y, nie tak, od razu pytają, co się dzieje, dlaczego tak było. Nie wiem, a mało tego, to nie tylko ja, może ludzie też się nie chcą przyznać, ale wcześniej miałem kontakt z bardzo dobrą koleżanką syna. 3 lata razem pracowali w pizzerii. Nagle po tym wszystkim ta dziewczyna napisała do mnie, że ona już kończy ze mną rozmawiać, pisać, że ona już się boi, ona ma dzieci i musi je wychować, tak? To jest chore. Ja normalnie no, boję się odbierać telefonów, tak? To, co robią teraz ze mną, to zamiast pomóc w jakikolwiek sposób, to jeszcze bardziej dobijają, tak? Pierwszą pomoc, jaką powinienem dostać, to zaraz po morderstwie syna powinienem dostać pomoc psychologiczną. Do dnia dzisiejszego nie zostałem objęty żadną pomocą. To naprawdę bardzo boli i nie wiem, brak mi słów po prostu.
Czy w tej sytuacji próbował pan zgłosić tą sprawę do organów ścigania?
Nie, no bo widzę, co oni ze mną robią, tak? Myślę, że to w ogóle by było nawet pominięte, nawet by nie zwrócili na to uwagi, tak?
Wspomniał pan również o częstym, bezpodstawnym karaniu pana mandatami karnymi. Z czego one wynikają?
Oczywiście.
Co było powodem ukarania pana mandatem karnym?
To były bezpodstawne, najczęściej to potrafił mnie policjant zatrzymać na ulicy, tak? I jechałem sobie motorkiem, potrafił mnie zatrzymać na ulicy. I w przeciągu 5 minut dostałem 3 mandaty. Jeden mandat to był za łyse opony, co opony mam nowe i były nowe. Za brak lusterka, gdzie tylko jedno wystarczy, tak? A trzeci mandat to był za zaśmiecanie. Ja się zapytałem, przepraszam, jakie zaśmiecanie? Przecież pan mnie tu zatrzymał, mówię, tu się zatrzymałem, to nie są moje śmieci.
Śmieci.
A on stwierdził, że on o tym nie wie i wypisał mi mandat. Mówię, no to już pisz człowieku, po prostu nie chciałem już rozmawiać, tak?
Dyskutować. Czy w takiej sytuacji, w związku z tym, że nakładane są na pana tak olbrzymie mandaty karne, może pan liczyć na czyjeś wsparcie?
Nie, ja na dzień dzisiejszy naprawdę tyle co koledzy, znajomi, rodzina duża też mi pomagała, tak? No naprawdę zadłużyłem się, no i to dużo, bo i psychicznie nie mogłem podjąć pracy, bo no ciężko było, a druga sprawa, mam problemy z kręgosłupem, tak? Cały czas walczę, chodzę do lekarza, leczę się, ale no tyle co mogę, no to zrobię, tak? No ale no nie będę ukrywał, te długi praktycznie nie nikną, tylko one cały czas rosną, tak?
Rosną.
Czy nie myślał pan może o zorganizowaniu zrzutki, która pomogłaby panu w tym naprawdę trudnym dla pana czasie, tak?
Na pewno by było dużo łatwiej, no ale jest mi bardzo głupio też prosić ludzi o pomoc, tak? Myślę, że jakoś dam radę.
Czy w tym trudnym dla pana okresie mógł pan chociaż troszkę otrzymać jakiegoś wsparcia od kogoś, chociażby w momencie, kiedy miał odbyć się pogrzeb Adasia?
To znaczy się tak, bardzo dużo pomógł mi Zbigniew Stonoga, tak? Zbigniew robił też różne tam zrzutki, między innymi pomógł postawić synowi pomnik, tak? To było około 10 tysięcy złotych, za co bardzo jestem mu wdzięczny, tak?
Nie dosyć, że musi pan mierzyć się z tak ogromnym cierpieniem po stracie syna, to na domiar tego wszystkiego sam usłyszał pan zarzuty. Czy mógłby odnieść się pan do tych zarzutów stawianych panu i czego one dotyczą?
Dokładnie. To znaczy się tak, zostałem oskarżony o zniesławienie za pomocą Facebooka, tak, portalu, zniesławienie mordercy mojego syna, tak, Adasia, że oczerniam go, że piszę różne rzeczy. No, czy oni myślą, że ja sam zamiotę tą sprawę pod dywan, dam im spokój, tak? To jest chore. I po raz drugi o to samo zostałem oskarżony i to było około 1,5 tygodnia temu, tak? Dostałem ponownie te same zarzuty o zniesławienie mordercy mojego syna.
Wiem, panie Arturze, że na tym się nie skończyło, ponieważ wpłynął anonim, z którego rzekomo wynikało, że znęca się pan nad rodziną. Jak odniósłby się pan do tych zarzutów?
Tak. To też moim zdaniem jest już ewidentnie, bo widzą, że no po prostu nie odpuszczam, tak? I mi się wydaje, że ten anonim to, no nie wiem, czy też ściema, czy kłamstwo. Nie chcieli pokazać oczywiście, bo anonim nie mogą powiedzieć kto.
Wiedzieć kto.
No ale no, próbowali mi odebrać dzieci. Niestety tak samo musiałem wziąć specjalnie na tą sprawę adwokata drugiego, za którego też kupę pieniędzy trzeba zapłacić, tak? No ale ten właśnie adwokat bardzo mi pomógł i no niestety, ale najlepszym wypadkiem to było już tylko to, że dostaliśmy nadzór kuratora, tak?
Kuratora.
Panie Arturze, policjant, który tego feralnego dnia, dnia 14 listopada 2019 roku oddał strzał w kierunku Adama, usłyszał zarzuty nieumyślnego spowodowania śmierci. Jednak nastąpił pewien zwrot w akcji. W sprawie pojawił się świadek zdarzenia, mieszkanka jednego z wieżowców na ulicy Wyszyńskiego.
Tak. Tak.
Jak pan myśli, dlaczego pana zdaniem świadek zabrał głos dopiero po 2 latach od tragedii?
To jest moje zdanie, tak ja się domyślam, że ten świadek po prostu został podstawiony, tak mi się wydaje, przez policję, aby to wszystko, nie wiem, znowu przeciągnąć sprawę, czy... Bo to, co ta kobieta mówiła, to no ewidentnie musiała mieć nagrane, już przygotowane to, co ma powiedzieć, tak, i tak mówiła.
Policjant, który, tak jak wspomniałam przed chwilą, usłyszał zarzuty nieumyślnego spowodowania śmierci, nadal pełni swoją funkcję i pracuje w policji. Czy według pana ten policjant nadal powinien pełnić swoje obowiązki?
Broń Boże, ten człowiek powinien być od razu odsunięty, tak. Moim zdaniem to ten człowiek powinien trafić do aresztu. On się w ogóle nie przyznaje do tego, mimo tego, że wyniki są takie, że strzał padł z bardzo bliska, z przyłożenia broni, strzał padł w plecy, są już wyniki, dowody, a on się do tego nie przyznaje i twierdzi, że strzelił w klatkę piersiową, tak. Z tego co ja wiem, to policjant w momencie, kiedy gonił syna, syn się przewrócił. W momencie, kiedy syn chciał wstać, policjant już stał nad Adasiem i oddał strzał mu w plecy. To był wyrok.
Czy w dniu dzisiejszym chciałby pan powiedzieć coś temu panu? Czy chciałby mu pan coś przekazać?
Czy potrafi spojrzeć w lustro? On nawet nie potrafił mi spojrzeć w oczy. W momencie, kiedy były stawiane zarzuty, byłem na sali również. Nie potrafił mi spojrzeć w oczy.
Proszę państwa, panie Arturze, w tej sprawie pojawia się nadal wiele wątpliwości i pytań bez odpowiedzi. Jednak mamy nadzieję, że prokuratura stanie na wysokości zadania i postara się, aby ta sprawa miała jak najszybszy finał, jak najszybciej zakończyła się. Z Gosławic mówiła dla Państwa Marta Dretkiewicz, portal Kolskie Fakty. Panie Arturze, dziękuję.
Dziękuję.